Godzien, o godzien jest Bóg, siedzący na tronie, baranek wśród chwał, przyjąć wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Druga. Niezmiennie wciąż trwać w miłości i prawdzie, oddając Mu hołd, miłość, wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Godzien, o godzien jest Bóg, siedzący na tronie, baranek wśród chwał, przyjąć wdzięczność, siłę i hołd, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Jeszcze raz. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen.
Dobra, ale to bez refrenu, co?
Nie.
Siedzący na tronie, baranek wśród chwał, przyjąć wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Druga. Będzie niezmiennie wciąż trwać miłości i prawdzie, oddając Mu hołd. Miłość, wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Teraz druga kapela. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Okej. I łaską jesteśmy zbawieni, z łaski możemy tu stać, łaską usprawiedliwieni i przez baranka krew. Wzywasz nas, Panie, do siebie, przed Twój w niebie tron. My łaską obdarzeni, Tobie składamy hołd, Tobie składamy hołd. Łaską jesteśmy zbawieni, z łaski możemy tu stać, Łaską usprawiedliwieni i przez baranka krew wzywasz nas, Panie, do siebie, przed Twój w niebie tron. My łaską obdarzeni, Tobie składamy hołd, Tobie składamy hołd.
No spokojnie.
No, no wychodzi lepiej.
Lepiej. Dobra.
Najlepiej.
Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja.
Piąta.
Ofiaro niebios święta, Ty moc piekła pokonywasz, zrywasz ciężkie śmierci pęta, wieniec życia nam zdobywasz. Chrystus piekło pogromivszy, swój zwycięski znak roztacza, niebo ludziom otworzywszy, Króla Bogów wierzy wtacza. Tyś nam wieczne, Jezu drogi, Wielkanocną był radością, strzeż od grzechu, śmierci srogi, obdarzonych swą
Cześć, wolniej.
Dobra.
miłością. Chwała Ojcu i Synowi, który z martwych żywy wstaje i świętemu też Duchowi, niech na wieki nie ustaje.
Ostatnia.
Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja.
I uwaga. I.
Święty, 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 Pan Bóg Zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości.
Do, mi, sol, mi, do, fa,
Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do. Do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do, mi, sol, mi, do, fa, la, fa, do.
Lekka zwinna sarna.
Zwinna sarna, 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 zwinna sarna.
Straszny Arras.
Straszny Arras, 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 straszny Arras. Straszny Arras, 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 straszny Arras.
Chodźcie do...
Oddychać mi przeponą. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość nie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest.
Chodźcie do...
Mego serca i oczyść się. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym Z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ostatni. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. W sumie?
Nie jest za szybko?
No właśnie też mi się tak.
Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie Bielszym od śniegu ta krew, z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Ofiaro niebios święta, Ty moc piekła pokonasz, zrywasz ciężkie śmierci pęta, wieniec życia nam zdobywa. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Na baranka pańskich godach, szat świątecznych czystej bieli, po krwawego morza wodach pieśny Panu pieśń weseli. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Swej miłości wiekuistej On nas swoją krwią częstuje, nam też ciało swe przeczyste Chrystus kapłan ofiaruje. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Na drzwi Krwią skropione, anioł mściciel z lękiem ziela, pędzi morze rozdzielone wrogów nurtach swych pożera. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdrowia, gdyż grzeszniki nasze czyste dla dusz prostych szczerą wiarą. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja.